Dzień dobry, ja nazywam się Agnieszka i prowadzę kanał Dziewiarstwo Weekendowe. Opowiadam Wam o mojej pasji, o tym, co robię na drutach. Tak jak sama nazwa mówi, Dziewiarstwo Weekendowe. Robię na drutach i na szydełku. Obecnie dzisiaj chcę Wam pokazać to, co zrobiłam w miesiącu kwietniu, co dokończyłam z miesiąca marca. Chcę Wam opowiedzieć, co mam obecnie na drutach, co sobie kupiłam. E, zacznijmy od tego, e, co zaczęłam w miesiącu marcu, a nie skończyłam. E, jak żeście oglądali poprzedni filmik, to wiecie, jeżeli nie, e, to w miesiącu marcu zaczęłam mm, kapcie e, Double Slippers, jak dobrze wymawiam, z sandes garn. Dość w ostatnich, praktycznie od stycznia, non-stop się przewijają. Robiłam, to żeście widzieli, jak Wam pokazywałam czerwone kapcie, które po, po raz drugi robiłam. I je sfilcowałam, ale ja tych kapci już nie mam, więc Wam pokażę tylko zdjęcia tych kapci. Gdzieś Wam tutaj wstawię zdjęcie. Kolejne, które robiłam, to były szare, ciemnoszare. Ja je robiłam z włóczki Alaska. I też oczywiście już ich nie mam. Też Wam wstawię zdjęcie. Tam ja je zaczęłam w marcu, ale skończyłam dopiero w kwietniu, bo tak jedną trzecią kapcia mi brakowało, jak Wam nagrywa, jak ostatni film Wam pokazywałam. Także zobaczycie dopiero, dopiero w miesiącu, teraz je zobaczycie na zdjęciu, jako że ich również nie mam. Kolejną rzeczą, którą zrobiłam w kwietniu, to był szaliczek na wzór Safi Scarf. Zrobiłam go z kaszmiru od Cardiffa. Pokazywałam Wam bodajże w zeszłym miesiącu go, albo dwa miesiące temu, że w zeszłym miesiącu go kupiłam. Kolor arbuzowy. Taki szaliczek mi wyszedł. Cardiff Kaszmir. Coś takiego. Zrobiłam go jeszcze przed świętami. Kolejny, jeszcze jeden zrobiłam szaliczek. Zrobiłam szaliczek z jedwabiu. Też Wam pokazywałam Rosarios. Rosarios to chyba była firma. Madragora. Taki właśnie niebieściutki. Ten wyszedł troszkę dłuższy, bo jedwabiu było troszeczkę więcej. To jest sto procent jedwab. Też taki właśnie na wzór, troszeczkę grubszy jest. Na wzór yy, Sophie Scarf. To nie jest yy, typowo ze wzoru. Yy, znalazłam yy, gdzieś tam na, na internecie yy, właśnie jak było pokazane, jak zrobić taki szaliczek, więc yy, sobie zrobiłam takie szaliczki dwa. W sumie już kiedyś Wam pokazywałam biały, teraz według tego samego wzoru robiłam yy, te dwa. Yy, oczywiście następnie <laughs> kolejne kapcie robiłam. Tym razem w rozmiarze największym. Takie kapciuszki. To są te kapcie Double Slippers. Dwa takie wielkie. O. To, to jest ten rozmiar największy. Yy, też z włóczki Alaska. I to są kapcie yy, chyba czterdzieści cztery, czterdzieści sześć. Oczywiście one jeszcze nie są sfilcowane, więc one są do filcowania. Także zobaczycie, jest ponownie, może nie je, ale zdjęcie e, Wam pokażę tych kapci. Ponownie e, początkiem czerwca w następnym filmiku. Jak będą e, sfilcowane, także takie, <laughs> takie ogromne, ogromne wyszły w tym rozmiarze największym. I to są w sumie wszystkie rzeczy, które, yy, które skończyłam. Także to, to jest wszystko. Aha, wracając do tych szaliczków, bo nie powiedziałam. Yy, wszyscy się zachwycają tym kaszmirem, Cardiff Kaszmir. Nie powiem, po zrobieniu jest przecudowny, jest mięciutki, jest delikatny, przemiły, ale dla mnie robić, to, to, była, to jest niewielka rzecz. I dla mnie robić ten szaliczek, yy, no nie robiło się dobrze. Z tego względu, że ta nitka mi się rozdwajała, yy, ta nitka mi się haczyła, także nie było to dla mnie zbyt miłe, nie było to przyjemne w robieniu, ale efekt, efekt tak. Efekt jest przemiły, jest bardzo milutkie, <laughs> no takie, takie naprawdę yy, bardzo delikatne. Ale robić mi się miło nie robiło. Yy, lepiej mi się robiło z tego jedwabiu. Po raz pierwszy jaki kaszmir, ja taki jedwab robiłam. Yy, także z tego jedwabiu mi się dużo lepiej robiło. Yy, bardzo miłe. W ogóle on jest taki w dotyku No nie wiem, bo ja jeszcze go nie prałam, to on pewnie się też zmieni. Ale jest inny w dotyku, bo jest bardziej szorstki, bardziej przypomina bawełnę mi niż, niż te miękkie włóczki. Ale, ale rewelacyjny jest na taką pogodę jak teraz. Gdzie jest wiatr, można sobie go założyć, ochroni szyję, ale nie grzeje tak jak taki szalik wełniany. Także to, to też polecam taki, taki właśnie szaliczek z jedwabiu. Następnie może co kupiłam? Kupiłam niewiele w kwietniu, bo kupiłam dwa moteczki wiskozy od kokonków. Yy. <laughs> Co tutaj piszę? Yy, trzy nitki, tysiąc dwieście metrów, dwieście dwadzieścia pięć gram, kolor mandarynka, yy, na druty między dwa a cztery milimetry. Także to jest taka wiskoza, sto procent, nie, przepraszam, dziewięćdziesiąt sześć procent wiskoza, cztery procent P B T. Nie wiem, co to jest P B T, ale to jest właśnie taki kolor mandarynkowy, taka typowa mandarynka. Nie wiem, czy dobrze będzie pokazane. I to jest od kokonków. To sobie kupiłam w zeszłym miesiącu. Kupiłam dwa takie moteczki, będę robiła taką bluzeczkę. Nie wiem jeszcze kiedy, ale będę robiła. Także to jest tyle. Następne, co zaczęłam robić? Yy, zaczęłam robić, tak jak Wam w zeszłym miesiącu też opowiadałam, yy, od Eweliny Czempik yy, w, bodajże w marcu kokonki miały wzór na sweter. Takie piękne liście. Moment. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Takie piękne liście, bo ja to mam ściągnięte, chociaż może na jedną stronę to tak trochę przeciągnę, żeby to było ładnie widać, chociaż fragment tego wzoru. Taki właśnie, ja już mam tyle. A tutaj może Wam pokażę, o. Tu mam w kolorze czarno-białym wydruk. To jest właśnie od Eweliny Czempik wzór. Dostałam go przy zamówieniu powyżej stu złotych w kokonkach. I tak jak widzicie, już mam tyle, yy, tyle przodu.
Jest rewelacyjnie opisany. Jest, można powiedzieć, rząd po rzędzie opisany. Chociaż nie wiem, czy w jednym na początku, czy nie ma gdzieś, albo ja źle wzór zrozumiałam, albo jest błąd. I no ciągnę to dalej, bo nie wygląda to źle, więc ciągnę to, to z tym błędem. Tam sobie poprawki zrobiłam. Ale właśnie tu w tej chwili powinna mieć dużo więcej oczek, a niestety mam nawet, nawet nie połowę. Ale no i właśnie to jest jedno, jedno to miejsce. I to gdzieś tam w dolnej części e, wynika. Tak jak mówię, nie wiem, ja kilka razy sprawdzałam ten moment. E, według mnie jest błąd we wzorze, ale równie dobrze ja się dopiero uczę czytać wzory, więc e, równie dobrze to e, może być tak, że, że to ja źle go czytam. E, ale poza tym jednym momentem wzór jest genialny. Rządek po rzędzie jest opisane oczko po oczku, jak zrobić. Także jeżeli komuś się podoba ten wzór, polecam jak najbardziej. Za chwilę Wam pokażę wzór z gazetki, który też robię. Niestety tam już nie ma tak fajnie. Tu naprawdę jest rewelacyjnie. Ja nie mam włóczki yy, dedykowanej, bo włóczka dedykowana w tym wzorze to jest, jak dobrze pamiętam, Big Merino od yy, Dropsa. Ja mam swoją włóczkę, o, tutaj Wam pokażę, taką fioletową, ciemnofioletową. Nie wiem, co to jest za włóczka, nie znam składu, dlatego ja sobie dołożyłam yy, brush alpakę od Dropsa i, i robię właśnie w takim, takim melanżu, taki melanż mi wyszedł yy, i coś takiego robię. Yy, jeszcze raz naprawdę polecam. Yy, ja robię na grubszych drutach, bo dla mnie nie ma rozmiaru. Jest dla mnie tam troszeczkę, chociaż on jest oversize'owy, ale stwierdziłam, że zrobię sobie na troszeczkę grubszych drutach. Zresztą ta włóczka nadaje się na troszeczkę grubsze druty, więc yy, mi to nie przeszkadza. Teraz wiem, że będzie dla mnie dobry. Sobie co chwilę mierzę, przymierzam. Jest w porządku, ale jeżeli chodzi o opis, naprawdę jest rewelacyjny. To jest yy, jedno, co mam na drutach.
Drugie, co mam na drutach, to mam, tak jak Wam, nie mam tego za wiele, więc nie mam co Wam pokazać, bo to jest zaledwie, zaledwie parę centymetrów. To jest yy, bawełna od knitsolution. Wam pokazywałam spodnie, jak robiłam. Yy, kolor akwamaryn. I to jest, to robię te spodnie. Ja Wam zrobię zdjęcie tego, bo tutaj pewnie przebija to światło i nic nie widać. Ale te spodnie robię z tej gazetki. Tak jak mówiłam, tu już nie ma tak fajnie opisane. Yy, I te spodnie są robione od dołu do góry. Yy, nie wiem, na ile mi włóczki wystarczy, więc ja je robię, yy, próbuję sobie przekształcić ten wzór, żeby je robić od góry do dołu. Yy, także robię od momentu pasa w dół. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Spodnie mi się bardzo podobają. Yy, nie będzie mi to przeszkadzało, jak mi będą lekko tylko za kolano. Nie muszę mieć ich takich długich jak tutaj, bo tutaj są pełne, długie. Ale, ale bardzo mi się podobają i, i chciałabym... Oczywiście tutaj jest y, wzór od samej góry, ten żakard, żakard, ażur, ażur, żakard, ażur. Yy, tu jest wzór od samej góry tych spodni. Ja nie robię tego wzoru od samej góry. Chcę sobie zrobić ten wzór yy, tak od, od, od biodra. Tak od uda bardziej, jak mi się, jak mi się udo zaczyna. Tak od tego momentu. Także taki, takie spodnie. I to w sumie jest wszystko, co ja zrobiłam na, na miesiąc kwiecień. To już też w majówkę robiłam. Yy, tyle zrobiłam, więc nie za dużo. Ale jestem zadowolona. Zadowolona jestem, że pokończyłam te kapcie. Zadowolona jestem z moich szaliczków, naprawdę. Yy, mega. Yy, cieszę się, że zaczęłam ten sweterek, bo nie chciałam go odkładać na, na jesień. Yy, te spodnie, te spodnie mnie męczą od zeszłego roku. W zeszłym roku zaczęłam je robić, w końcu później sprułam, bo zaczęłam robić według siebie, według swojego jakiegoś tam pomysłu. Później je sprułam, bo robiłam je duż, na bardzo cienkich drutach, więc je sprułam. Zaczęłam robić na grubszych. Oczywiście tutaj jest dwanaście nitek razem w tym. Tutaj jest dwanaście niteczek, jakby to tak rozdzielić, to jest dwanaście różnych niteczek. Zresztą widzicie, o, O, tutaj są te niteczki. To jest razem złożonych dwanaście niteczek i tak dwanaście niteczek robię. I właśnie porównując e, ten kaszmir do tej bawełny, gdzie tu robię, tak jak mówię, z dwunastu nitek, to tu częściej w tym kaszmirze zahaczałam i wystawało mi gdzieś jakaś, rozdwajała się nitka, gdzieś mi coś wystawało, niż tu w tych dwunastu nitkach. Nie wiem, od czego to zależy, bo naprawdę jako yy, z udziergu jestem mega zadowolona. Ale z przerabiania już nie. Tak sobie pomyślałam, że jakbym miała dziergać sweter z tego, to mi się chyba załamała. Nie dość, że na cieniutkich drutach. Chociaż nie, na takich cienkich nie dziergałam, bo ja go dziergałam na czwórkach. Więc na takich cienkich go całkiem nie dziergałam. Ale, ale bardzo się haczył. Mimo że nie na, na ostrych drutach, bo ja nie lubię ostrych drutów. Chyba najostrzejsze to są te metalowe, które mam. To, to chyba te są najostrzejsze. O. Może będziecie widzieć. Yy, jakie mam druty. A tak to przeważnie ostatnio robię na Lantern Moonach. Tak jak tutaj to ten, ten sweterek, to robię na Lantern Moonach. O, więc one też nie są ostre. I chyba właśnie na Lantern Moonach robiłam, tylko że na czwórkach yy, ten szaliczek. Także nie są to jakieś ostre druty, a, a faktycznie haczyłam niesamowicie. I tyle mam w sumie na dzisiaj Wam do pokazania, do powiedzenia. Jak Wam się podobają moje filmy, odzywajcie się, macie pytania, piszcie, piszcie w komentarzach, dajcie łapkę, jakąś ikonkę wy dajcie, że, że oglądacie, subskrybujcie, jak Wam się tylko podobają moje filmy. Wtedy będę wiedziała, że nagrywać mam dalej, że, że warto, warto poświęcać czas. Dziękuję i do następnego zobaczenia za miesiąc, mam nadzieję. Pa!